Dobra, starczy. Bitwa Kmicic, wielki mistrzu. Bardzo wielki, ale głupi, bo robi głupie błędy. Proszę bardzo, widzicie? Ta gestykulacja jest zbędna, ale możecie sobie wyobrazić, co ja tu mogę robić. O, proszę, proszę, jak morale spadło. O, ładnie, ładnie. O, no strzelać, strzelać, strzelać. Tak bez myszki nie dotykam. Ale mogę przerwać nagrywanie w każdej chwili, bo tutaj mam taką umowę, że... Znaczy, <laughs> czułem się niekomfortowo, gdybym kręcił filmiki bez wolnej chaty. Mam jeszcze trochę czasu, nakręciłem już filmik ze Stavrosem. Znaczy w roli głównej Stavros występował, ale on nie komentował, niestety. Może kiedyś zacznie. Pogadam z nim o tym, znaczy już gadałem. Ładnie gonię, ładnie gonię. Ci zaraz powinni no, uciec. Odpuszczam, bo tu już blisko liniówka wężykowata. Wiemy, wiejemy. Tutaj będzie takie... Może i pobiegnę, może nie pobiegnę. Może pobiegnę, a ci na pewno nie pobiegną. Dobra, zobaczmy. Aha, no jak widać, można grać Turkami i nie brać spamu dżemów. Można. Można wziąć dobry skład? Można. O, proszę bardzo, atakuje mnie. Dwóch szaserów osiewal. O, pierwsi wystrzeli. Dawać, dawaj, konnica Nizama. Uuuu. Spahisi, no tacy, tacy. O, no ci już nie żyją. Dokładnie, nie zdążyłem dobiec. Dobrze, teraz zatrzymałem się, bo to już Stara Gwardia. Stara Gwardia na pewno równa się kłopoty. W jakiejkolwiek by sytuacji nie była. No dobra, może jeśli byśmy mieli idealne kółko, ona byłaby w środku, to wtedy nie byłaby kłopotem. Chociaż strzelalibyśmy sami do siebie, bo jak to się spuduje, to poleci dalej. Też kłopoty. Oho, i szwarżerowie kontrszarża. Tak, on walczy w obecności liniówki swojej. Ło, ale mam do dupy morale. A, Stara Gwardia, no tak. I paf, już mam po tej konnicy Nizama. Ale już biegnie druga grupa mojej kawalerii, identyczna. Ale tylko tutaj dwóch baszybuzuków, wyekspionych, żeby mieli dobre morale.
Także pierwsza grupa konnicy, prócz tych spahisów, została rozgromiona. Powinien tutaj podesłać swoją liniówkę, no a ci śpieszyć się tutaj. Trzeba zamknąć pierścień okrążenia, bo go się tak pięknie dało zrobić. Nie mam pojęcia, czemu on tak zrobił. Jestem przyzwyczajony do metalowych utworów i zazwyczaj jak są takie spowolnienia, to zaraz potem jest coś fajniejszego. No i tutaj cały czas tak smętnie, smętnie, smętnie. Coś jak mój komentarz. Zajmujemy górkę, przyspieszamy czas. Faster, faster, obey your master. Wiem, że tam nie ma faster. Czekajcie, czekajcie. Faster chyba nie ma. Ja nigdy nie kułem się tekstów Metalliki na pamięć, chociaż kilka piosenek już znam z powodu, że bardzo je lubię. Na przykład Enter Sandman. Polecam, piosenkę genialna. Tutaj spróbuję zrobić tak, przynajmniej pamiętam, że oni mają pierwsi strzelić i zwiać. Ale są głupi i liniówka mi już wchodziła w zasięg, pierwsza strzeliła. Szarża... Nie ma czworoboku! Czy to jest, ale szarżowałem w tych. Także ładnie, ci są związani walką, czworoboku nie będzie. Ale moral mam do dupy, a starej gwardii nie ma w pobliżu. Chyba że gdzieś tutaj. No nie ma, nie ma. Tutaj jest najbliższa. No ciekawe, ciekawe. Tutaj do czworoboczku z holenderskich grenadierów strzelam. Oho, idzie kontrszarża trzech jednostek lansjerów. Polscy lansjerzy gwardii i szwoleżerowie lansjerzy i szwoleżerowie kanclerzy. Kanclerzy. <laughs> O, spahisi moi, proszę bardzo. A o tych spahisach to chyba zapomnę do końca bitwy, z tego co pamiętam tak jak to grałem, bo powtórkę oglądam po raz pierwszy. O. Zrobię czworobok, chłopaki. Czuję, że zrobię czworobok. Nie zrobię czworobok. Ha, zrobię tak, ci zatrzymują, a ci stoją z dala i strzelają. Uuu, spahisi deadly. Coś tam. Słów Bogorodzicy tym bardziej nie znam. Uuu, no szarża w plecy, oni się tutaj wycofywali, czworobok chyba nie zdążyli zrobić. Także potężna kara do morale, zaatakowanie od pleców przez konnicę i w ogóle uhuhu. Straty też całkiem, całkiem. Także żegnam się już praktycznie z całym jednym moim skrzydłem. O dziwo, mogło się wydać niezbyt skuteczna taktyka Kmicica, czyli taka kwadracikowata, okazuje się całkiem, całkiem skuteczna, ale jednak niewystarczająca. Będzie strzelanie w plecy, szybko naprawić to chłopaki, dobrze. Tu by się przydał generał, bo morale cienkie. Po co on przygrupowuje, jak on tutaj ma same gwardie, wszyscy siebie nawzajem inspirują, generał w pobliżu w ogóle. O, dobra, już trochę lepszy morale. O, jest, wrócili, może ci jeszcze tych zachęcą. A jak 58 się wróci, to... O, właśnie, to 73.
Spróbuję to jakoś wygłuszyć tam w Windows Movie Makerze. Nie wiem, czy mi się uda, jeszcze nigdy nie wygłuszałem. Nie chcę łamać praw autorskich. Wątpię, żeby coś mi zrobili, bo nie powinni robić, nawet tak na YouTubie piszę. Ale coś tam było, że jeśli ktoś łamie prawa autorskie, to potem nie może publicznych i prywatnych filmików robić, czy coś takiego. A prywatne i publiczne filmiki oczywiście są. Dobra, nie są. Ale będą, jest planowane, tylko musimy zrobić tak, się skumać z Bartem, żebyśmy mogli jednocześnie nakręcić filmik. A jak ja mogę, to on nie może. Jak on może, to ja nie mogę. I tak nie możemy się skumać, żeby wspólnie nakręcić filmiki instruktażowe dla naszych członków SUNTZU. A spahiści jak stoją, tak stoją. Bogu rodzica, la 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 la. A właśnie, ciekawe, czy Bogu rodzica będzie złamaniem praw autorskich. Może Jagiełło wstanie z grobu i się upomni. To moi rycerze to śpiewali, no ty to kurde wykorzystujesz. Nie wiem, jeśli ten filmik będzie łamał autorskie, bo prawa autorskie usunę. Statystyki każdy widzi. La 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 la. Zawsze jest pauza. O, o 144. O, brawo, brawo, dwóch, 111. Przewinę wam powoli, żeby nie było zbyt szybko. Powoli.